Cześć, tu Maciek Ziegler z sukces studio kropka p l. Dziś film, w którym chcę pokazać Ci, jakie tematy poruszać jako firma, aby zainteresować potencjalnych klientów swoimi produktami, swoim towarem, no tym, co chcesz sprzedawać, usługami, produktami, generalnie tym, co masz do zaoferowania, swoją ofertą. Jakie filmy tworzyć, jak to zrobić, żeby to było fajnie, a zarazem, żeby to rzeczywiście przynosiło dla Twojej firmy efekt. To dzisiaj ta część, która będzie w części merytorycznej. Jeszcze mała prośba na początek. Bardzo chciałbym, żeby ten film trafił do jak największej liczby osób. Stanie się to wtedy, jeżeli mi troszeczkę w tym pomożesz. Chcę Twojej pomocy na zasadzie takiej, że proszę, zostaw tą łapkę w górę pod moim filmem oraz naciśnij, <laughs> przepraszam, napisz komentarz pod moim filmem. Jeżeli prowadzisz działalność lub masz zamiar, czy na przykład chcesz świadczyć usługi na rzecz działalności, proszę, przedstaw się, napisz, czym się zajmujesz, co można u Ciebie zamówić. Śmiało podaj nawet swój adres strony internetowej, czy jakieś namiary na Ciebie. To komentarze coraz więcej osób czyta, więc masz darmową reklamę. Ja mam zwiększony zasięg na YouTubie, a Twoi potencjalni klienci mają szansę Ciebie znaleźć. Nie kasuję takich komentarzy, więc bardzo proszę, śmiało możesz. Sekcja komentarzy należy do Ciebie. Na tym kończę wszelkie reklamy. Pozostałe reklamy są ewentualnie od portalu YouTube. A teraz zapraszam Cię do merytorycznej części tego odcinka. Sukces studio kropka p l. Osiągnij ze mną swój sukces w biznesie. Cześć, nazywam się Maciej Ziegler. Na co dzień jestem właścicielem firmy, w której razem ze współpracownikami staram się zapewnić kompleksowe wsparcie moich klientów, począwszy od dobrej strony internetowej, budowę, naprawę lejków sprzedażowych, obsługę social media po wideomarketing. Zakres moich zainteresowań to wiedza dotycząca sprzedaży, marketingu, prowadzenia biznesu w sposób uczciwy i rozważny oraz rozwiązań informatycznych, które to ułatwiają. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w materiałach, które przygotowuję i udostępniam, często usłyszysz o nowoczesnych technologiach i o tym, jak wykorzystywać je w swoim biznesie. Dzielę się tutaj wiedzą zdobytym już przez lata doświadczeniem i umiejętnościami, które zdobyłem, naprawiając biznesy moich klientów.
Jako firma, która chce wykorzystywać YouTube'a do tego, czy w ogóle wersję wideo materiałów kontentowych, czyli marketingu treści, chce wykorzystywać do tego, aby promować swoje usługi, swoje produkty, warto poruszać konkretne tematy. Oczywiście przypomnę o tym, że jeżeli przygotowujesz w ogóle kanał na YouTubie, no to nie powinien on zawierać szwarc, mydło i powidło. Jeżeli masz mało oglądających na obecnym kanale, a chcesz robić materiały pod konkretne już rzeczy, to czasami warto zastanowić się nad założeniem nowego kanału pod te konkretne rzeczy. Łatwego do znajdywania, z fajną nazwą wpadającą w ucho, a zarazem powodującą to, że nazwa odnosi się do tego, co na Twoim kanale mogę znaleźć. No i tak, jeżeli na przykład to są zabawy dla przedszkolaków, no to w takim razie może ten kanał powinien się nazywać po prostu Zabawy dla przedszkolaków. Czy jeżeli to jest program dotyczący wymiany żarówki w samochodzie, no to, to na ten temat po prostu robimy kanał. I teraz ważne jest odpowiednie przygotowywanie treści na Twój kanał, bo na ten temat ten film jest notabene. I jak do tego podejść? Powiem Ci to wszystko po kolei w punktach, tylko chcę jeszcze wspomnieć o takiej istotnej rzeczy, że ukierunkowujemy się na konkretną branżę, omawiamy konkretne problemy, które są związane z tą branżą i zajmujemy się tym konkretnym tematem. Nie mówimy na kanale dla przedszkolaków o tym, jak się wymienia żarówkę w samochodzie i tak samo na kanale, gdzie promujemy naprawy samochodów, nie będziemy opowiadali, jak się bawić z przedszkolakami, bo jest to po prostu bez sensu. Nikt tam tego nie będzie szukał materiału. Po drugie, to nie są raczej twoi klienci, więc no bez sensu. Po prostu to jest zmarnowane twój czas i pieniądze wrzucone w dane, przygotowanie danego materiału. Więc jak to robić? Jak to przygotowywać? Przed tobą punkt pierwszy. Punkt pierwszy to poradniki i tutoriale. To filmy czy materiały wideo, które pokazują Twój produkt, jak z niego korzystać, do czego można go zastosować, w jaki sposób jest lepszy od czegoś tam. Takie podstawowe rzeczy pokazujące. Ten Tutorial, ten poradnik powinien się na tym opierać. Pamiętaj, że nie chodzi o oczernianie konkurencji. Tutaj możesz stosować tak zwaną metodę tego zwykłego proszku. Pamiętasz, kiedyś była reklama proszku do prania, nie pamiętam jakiego, sorry, i nieważne w tym momencie, bo nie będę reklamował takich wielkich firm, nie ma potrzeby. W każdym razie porównywano produkt do zwykłego proszku. Wtedy nikt się nie może obrazić. Czyli na przykład my w naszej firmie wstawiamy okna w ten sposób, bo zwykle się robi to tak i tak, ale to nie jest najlepszy sposób. Zwykle firmy robią to i to, ale to nie jest dobry sposób, bo ten sposób, który my proponujemy, jest lepszy w tym, w tym, w tym i w tym. Widzisz? To jest dobre pokazanie. Nie oczerniamy konkurencji, że bo to ta firma Ksińska, nie powiem X Y Z, bo taka firma jest w Lublinie, więc jakaś tam firma Ksińska, mam nadzieję, że takiej nie ma, to robi to byle jak. Nie, bo w tym momencie po takim filmie, sorry, ale możesz się spodziewać pozwu o oczernianie. Ale jeżeli napiszesz, firmy zwykle robią to tak i tak i tak, a my robimy tak, nie ma tego problemu, a zarazem uświadamiasz klientowi, że w ten sposób można to robić. I o to właśnie chodzi. Dlatego do tego Cię właśnie namawiam. Świetną metodą jest recenzja produktów lub usług. Tutaj mistrzyniami są dziewczyny, które na Facebooku sprzedają ciuchy. Naprawdę, ja nawet nie wiedziałem o tym, że one potrafią czystego zarobku po dwa trzy tysiące dziennie z takiej jednej sesji zrobić. Czystego zarobku. Więc naprawdę jest to genialny sposób. Pokazujemy, prezentujemy ciuszki, tak wyglądają, tak wyglądają, tutaj tak się tak robi. Teraz kto chce kupić, proszę bardzo, po trzysta złotych. I jazda, lecą po kolei zamówienia. Od razu online, proszę bardzo, tutaj pykamy, tu kupujemy, koszyk dostępny. Proszę bardzo, świetna metoda. Dlatego Cię do niej namawiam. I to jest świetny sposób. Skorzystaj z tego, bo metoda jest naprawdę świetna. Więc kręcisz recenzję, pokazujesz co i jak, po czym na koniec call to action, czyli wezwanie do działania i wezwanie tutaj w tym wypadku po prostu do zamówienia usługi, do kontaktu czy do zakupu konkretnie. Świetna metoda i naprawdę świetnie działa. Wykorzystuj to. Przyznam się szczerze, z pewną klientką właśnie to wdrożyłem i czekamy na super efekty, także myślę, że będą. Także cóż mogę więcej dodać? Próbuj!
Kolejny punkt to wywiady z zadowolonymi klientami. Może zauważasz, ale na moim kanale właśnie takie wywiady zacząłem zamieszczać. Przedstawiam moich klientów to, co robią i to, jak skorzystali z moich usług. To świetna jest metoda, bo nie dość, że przedstawiam firmę klienta, to jeszcze na dodatek mają okazję oni zaprezentować się na moim kanale i myślę, że często przekonać innych do tego, że warto ze mną się po prostu skontaktować. Więc tutaj podpowiem Ci coś takiego, że dosyć często przygotowujemy dwa materiały. Ja pytam klienta, a klient pyta mnie o pewne rzeczy, przez co potencjalnie wrzucamy klient na, wrzucamy te materiały potem na o dwa kanały. Ja reklamuję klienta, klient reklamuje mnie. Świetna metoda, polecam, bo sam stosuję, widzę, że przynosi efekty. W tym momencie już nowym klientom po prostu podsyłam konkretne filmiki. A proszę zobaczyć sobie, tutaj mam właśnie rozmowę z moją klientką, tu mam rozmowę z moim klientem na temat tego, jak ten biznes wyglądał. Proszę bardzo, można? Można. No to tylko korzystać, prawda? Fajnym pomysłem są wirtualne wycieczki. Czyli w formie wycieczki pokazujesz, jak wygląda produkcja danego produktu w Twojej firmie, ale też możesz pokazywać w wypadku usług, no nie wiem, na przykład wykończenie mieszkania, jak to mieszkanie wyglądało przed, a potem jak wygląda już po wykończeniu. Świetna metoda, świetnie to działa, bardzo zachęcam do korzystania z tego, bo metoda jest naprawdę niesamowita. Efekt jest naprawdę wow. Warto też takie rzeczy robić, tym bardziej, że one nie są wbrew pozorom takie skomplikowane najczęściej w produkcji i niewielkim kosztem możesz coś fajnego stworzyć, co przedstawi Cię bardziej jako eksperta, profesjonalistę, no Twoją firmę po prostu będzie przedstawiało w lepszym świetle. I nie chodzi tu koniecznie o na koniec nagranie wypowiedzi prezesa, który mówi tak, jest świetnie, polecam, tylko pokazanie tego mięcha samego. Jacy są pracownicy, że są szczęśliwi z pracy, uśmiechnięci, że są zadowoleni z tego, jak mają okazję robić ten produkt, który później trafia do klienta końcowego. Filmy edukacyjne. Sam bardzo mocno z tego korzystam, dlatego że przygotowuję różnego rodzaju poradniki i tego typu rzeczy i zamiast klientowi opowiadać o tym, jak ma coś zrobić, ja po prostu mu podsyłam kolejny filmik do obejrzenia. Mówię, jest tak, masz problem z tym a tym, Proszę bardzo, obejrzyj sobie filmik na ten temat. Mam problem z rozmawianiem z trudnym klientem? Proszę bardzo, mam tutaj materiał na ten temat. Tak można praktycznie w każdej branży. Możesz opowiedzieć, jak to działa, jak ten twój produkt działa. Nawet w takich branżach, które by się wydawało, że są oczywiste, jednak oczywiste są najczęściej dla tego, który to robi. Dla właściciela firmy to są rzeczy oczywiste. Ale jak zaczynam pytać o pewne rzeczy, no to okazuje się, że te pytania zadają też klienci, więc to nie tylko dla mnie nie było oczywiste, chociaż już ja jestem bardzo dociekliwy, tu możesz obejrzeć materiał właśnie z moją klientką, która o tym wspomina, ale często jest tak, że klienci też o to pytają, tylko jakoś nikt nie zapisał sobie tych pytań i nie pomyślał o tym, że z tego można byłoby stworzyć fajny materiał filmowy. Bo prościej dla ciebie jest wysłać taki film klientowi, który przyjdzie na usługę i wie, czego się ma spodziewać, niż opowiadanie, zanim zaczniesz usługę. No tutaj przykładem niech nie będzie chociażby, nie wiem, strzelę, no, zrobienie paznokci, tak? Jeżeli wyślę do klientki film, gdzie pokazuję, jak to robię, na co zwracam uwagę, co jest dla mnie ważne, jak ważne są pewne elementy, które u klientki występują, no po pierwsze pokazuje to mój profesjonalizm, przygotowanie, wiedzę. Nie jestem traktowany jak nie wiadomo kto, bo przychodzi klient i już wie, aha, tak, tu pani Basia pokazywała, pani Basia się zna, pani Basia jest mistrzynią w tym temacie i ja wiem, że ona się tym potrafi zaopiekować, więc zaufanie do ciebie już masz na dzień dobry. Nie musisz przekonywać klienta w trakcie usługi. Po drugie, przechodzisz od razu do usługi. Po trzecie, na koniec wysyłasz klientowi jeszcze jeden film po wizycie, w którym pokazujesz, co jeszcze, jakie masz zalecenia później. No, świetna rzecz, no naprawdę, no, no ciężko wymyślić coś fajniejszego. Widzisz, jak w łatwy sposób możesz poprawić tą obsługę klienta? Pomyśl o tym. Prezentacja towarów i usług. Pokazanie klientowi, co jest fajne w Twoich produktach, w Twoich usługach, co wyróżnia Twój produkt, Twoją usługę ponad to, co proponuje konkurencja. To też świetna metoda i też do niej gorąco namawiam. Dlatego korzystaj z tego, bo to jest świetna metoda. Opowieści związane z marką. To świetna sprawa. To pokazywanie historii, odwołanie się do historii klientów, do tego, jak Twój produkt, Twoja usługa zmieniła ich życie.
To też jest świetna metoda na to, aby pokazywać klientom potencjalnym, że warto wybrać tą usługę, że warto skorzystać z tego, co właśnie chcecie im zaproponować. Bierz to pod uwagę, bo to jest naprawdę fajna sprawa. To powoduje to, że klienci bardziej się przekonują do tego, żeby skorzystać z tego, co proponujesz. Przygotowując takie materiały, naprawdę rośniesz w oczach klienta. Podsumowując dzisiejszy film, to te punkty, które dzisiaj wymieniłem, przedstawiają Ci to, w jaki sposób warto podchodzić do tworzenia materiałów na Twój kanał YouTube czy inne media, gdzie będzie to w formacie wideo po prostu umieszczane. Czy warto tworzyć takie bardziej precyzyjne materiały? Tak, stanowczo tak, bo warto tworzyć fajne, merytoryczne materiały. Ktoś, kto będzie chciał to oglądać. To nie chodzi o to, żeby w filmach, które są na stronie Twojej firmowej, były te rzeczy, które będą rajcowały Twoją rodzinę, Twoich znajomych i przede wszystkim pamiętaj, że nie robisz ich dla ludzi z branży. To nie są Twoi klienci najczęściej. Tutaj spotkałem się dosyć często z taką sytuacją, że firmy właśnie wspominały o tym, no ale my musimy tutaj takie ważne słowa używać. Mówię, ale chwila, panowie, panie, do kogo wy z tym właściwie produktem idziecie? Bo jeżeli waszym docelowym odbiorcą jest wasz klient, to to dla niego ma być materiał. To ma być powiedziane prostym językiem, a nie wy tu będziecie sypać branżowymi słowami i tak dalej. Ja wiem, to podnosi was w oczach konkurencji. O, jaki on mądry, bo on to tak nazwał i siak. No ale chyba nie o to chodzi, żeby to tylko wasza konkurencja korzystała z waszych filmów, <laughs> tylko mają korzystać zwykli ludzie. A dla nich, jeżeli ja jako informatyk zacznę komuś tłumaczyć coś na zasadzie, że no tutaj najlepiej byłoby zastosować redundancję tego systemu, a ogólnie jeżeli byśmy oparli to na macierzach hotswapowych, to bardzo dobre będzie rozwiązanie, bo łatwo nie będą ginęły panu dane, no to większość zrobi takie oczy. Oczywiście ci, którzy wiedzą, co to są dyski w macierzach hotplatable, no to okej, no to oni będą wiedzieli, o co chodzi. Powiedzą, o, gość się zna. <laughs> Ale reszta powie, człowieku, co to jest? O co ci chodzi? Jakie macierze? O co chodzi? Bo ty jesteś Maciej, to macierze? Nie, no nie o to chodzi.
To są po prostu grupy dysków, które tworzą tak jakby jeden dysk, no już tak bardzo w skrócie i uproszczeniu, bo nie chcę obrażać niczyjej tutaj inteligencji, po prostu chcę Ci pokazać, że idąc w żargon branżowy, owszem, będziesz rajcować konkurencję. O, jaki on mądry, jaka ona mądra, o Boże, jaka ona oczytana, tyle kursów skończyła, oj, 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 oj. No, jeżeli Ci na tym zależy, no to fajnie, to się rajcuj tym. Ale jeżeli robisz filmy dla klientów, to oni chcą wiedzieć po ludzku, o co tu kaman, o co chodzi, czym to jest lepsze od tamtego. Ja mam piętnaście sekund na decyzję o zakupie, albo tu kupuję, albo tu kupuję. No to człowieku, pokaż mi, dlaczego mam kupić właśnie u ciebie. Wytłumacz mi to. Daj mi argumenty. Przedstaw je. Niech one się znajdą w filmie. Dlaczego właśnie to, dlaczego u ciebie i co na tym zyskam. Ludzie myślą głównie o sobie. Ludzie są leniwi, nie chce im się czytać, nie możesz robić to se poczytaj u nas na stronie. Nie, ty masz wytłumaczyć od A do Z. Bo im prościej, tym lepiej. Bo ludzie są leniwi, im się nie chce wielu rzeczy, chcą dostać wszystko na tacy i ty masz im to na tacy dostarczyć. A jak będą chcieli do Muzeum Lotnictwa, to pójdziesz do nich do Muzeum Lotnictwa. <laughs> Rozumiesz? Tak to działa. Okej. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał. Mam nadzieję, że to, co Ci przedstawiłem, no, rozjaśniło Ci, jak to wszystko przygotowywać. Jeżeli masz wątpliwości, chcesz z kimś na ten temat porozmawiać, proszę bardzo. Dostępne są konsultacje bezpłatne u mnie. Możemy się umówić, porozmawiać. piętnaście minut jestem w stanie Ci poświęcić i porozmawiajmy. Im bardziej szczegółowe zadasz pytanie, tym bardziej szczegółowo będę w stanie odnieść się do tego, czego potrzebujesz. Więc jakby coś, to zapraszam. Jeżeli film Ci się podobał, to poproszę tą łapkę w górę, naciśnij przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek. Jeżeli naciśniesz dzwoneczek, będziesz dostawać powiadomienia o tym, jeżeli pojawią się kolejne filmy na moim kanale. A mój kanał to SukcesStudio pisane razem. Zapraszam Cię oczywiście na ten kanał, tam no, ponad trzysta filmów już jest na pewno. Dodatkowo zapraszam Cię oczywiście na moją stronę internetową sukces studio kropka p l, tam bardzo dużo fajnych materiałów. <laughs> Jeżeli nie jesteś tym procentem tych ludzi leniwych, co w tym momencie tam nie klikną, to proszę wejdź, zajrzyj. Warto, powiem Ci tyle, że warto. Zobacz, co proponuję moim klientom. Może Coś porozmawiamy, może coś dla Ciebie będę mógł zrobić. W każdym razie są takie możliwości. Mam dużo fajnych pomysłów, dużo fajnych rozwiązań, współpracuję z fajnymi ludźmi, więc mogę coraz ciekawsze rzeczy proponować. Zapraszam, korzystaj. Na dzisiaj to wszystko, co chciałem przekazać w tym filmie. Jeżeli uważasz, że warto go komuś podesłać, podeślij. Bardzo proszę, wcale się nie obrażę, jeżeli to zrobisz. Więc zapraszam, udostępniaj ten film komu chcesz. Dziękuję bardzo za oglądanie, życzę wszystkiego dobrego. Niech Ci się wszystko układa tak, jak chcesz. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.